Kolejna środa, już nie wiem, straciłem trochę rachubę, ale to już chyba będzie zupełnie na początku roku szkolnego. Kontynuujemy rozmowę z posłem Marcinem Józefaciukiem. Na początku lipca, czyli po zakończeniu, jak zostałem wyjaśniony w poprzednim odcinku, że to nie rok szkolny się skończył, tylko zajęcia dydaktyczne. Jak widać, belfrem jest się całe życie. Witaj ponownie, Marcinie.
<laughs> Witam, witam.
No właśnie, nie słuchamy siebie, walimy w siebie różnymi rzeczami, różnymi słowami, nie biorąc za te słowa odpowiedzialność. I hejt ostatecznie kończy się śmiercią. Bardzo często. Ktoś po prostu popełnia samobójstwo. I pamiętam jeszcze do niedawna w naszej kaplicy były wizerunki osób, które właśnie z tego powodu, że stały się ofiarą hejtu, po prostu popełniły samobójstwa. A szanowni państwo, czemu ludzie hejtują? Ludzie hejtują głównie dlatego, że czegoś nie rozumieją albo się czegoś boją. Tylko czy na niewiedzę i strach najlepsza jest agresja, czy jednak powinniśmy się nawzajem słuchać? To, co <clears throat> ja, szanowni państwo, również osobom, z którymi współpracuję, cały czas jak mantrę powtarzam, komunikacja jest najbardziej podstawową rzeczą. Brak komunikacji, jasnej komunikacji, brak mówienia tego, jakie się ma oczekiwania, a nawet czasem o swoich emocjach, no właśnie, prowadzi do czego?
Znaczy, w ogóle ludzie hejtują z jeszcze większej liczby powodów. Niektórym to po prostu sprawia przyjemność. Od tego są specjaliści. A niektórzy robią to ze względów zarobkowych, bo dostają kawałek bitcoina za każde udostępnienie ich hejterskiego komentarza. Niektórzy hejtują, bo próbują na siebie zwrócić uwagę. Niektórzy hejtują ze względu na to, że sami są hejtowani i chcą tą uwagę od siebie odciągnąć. Tak więc powodów, dla których ludzie hejtują, jest bardzo dużo. Co się może natomiast stać? Znaczy, mogą być dwie sytuacje. Ja zawsze w trakcie warsztatów robię taki bardzo szybki filmik, jak robię warsztaty w szkołach, taki minutowy filmik na temat dziewczynki, która wchodzi dołącza do klasy i zaczyna być hejt na jej temat i później zawsze zadaję pytanie, co się może stać. Powiedzcie mi dalej, jak historia będzie płynęła. Dzieciaki zaczynają oczywiście najpierw depresja, samobójstwo.
To zawsze im tłumaczę, że do samobójstwa jest trochę jeszcze droga, czyli może jednak iść w kierunku tej depresji, znaczy najpierw gorszych stanów emocjonalnych po prostu, brak utraty pewności siebie, depresja, cięcie się, używki i tak dalej, i tak dalej. Dopiero później próby samobójcze i samobójstwo. Ostatnie badania wykazują, że jest więcej prób samobójczych, ale jest mniej samobójstw, co nie jest pozytywne, że jest więcej prób samobójczych, ale oznacza to, ni mniej, ni więcej, że ludzie starają się zwrócić uwagę na siebie, na swoje problemy poprzez próbę samobójczą. Świadomie nie wybierając tej ostatecznej drogi, czyli mając tą nadzieję. A może się jeszcze stać zupełnie coś innego. Ktoś może zacząć budować swoją zbroję, budować swoją pewność siebie, może zacząć rozmawiać o tym, bo trzeba przyznać się, mam problem z tym, że ktoś, że jestem hejtowany. Jeżeli przyznam się do tego problemu, porozmawiam z kimś, to mogę uzyskać pomoc. A może się stać jeszcze zupełnie coś innego, co by było naprawdę świetną rzeczą. My możemy zacząć interesować się innymi ludźmi. Bo to nie jest tak, że jest tylko hejter, hejterka i osoba hejtowana, ofiara hejtu, ale są też wszyscy ludzie dookoła. Nigdy nie jest tak, że tego nie widać.
Mhm.
Jeżeli ktoś traci apetyt, jeżeli ktoś, syn, córka, babcia, matka zaczynają moczyć się w nocy, jeżeli przestają sypiać, jeżeli zajadają swoje problemy, jeżeli tracą zainteresowanie swoim hobby, to jest już znak, że być może te osoby są hejtowane. Jeżeli my...
Lub coś innego złego się dzieje.
Tak, dokładnie. Ale jeżeli my zaczniemy zwracać uwagę na takie rzeczy, zaczniemy interesować się po prostu drugim człowiekiem, wszystkimi ludźmi, którzy są dookoła nas i podejdziemy do tej osoby, ej stary, widzę, że coś się dzieje, potrzebujesz pomocy? Ta osoba może powiedzieć nie. Okej, nie. Jakby co, ja tu jestem. Wystarczy to powiedzieć. Ja tu jestem jakby co. Czyli po prostu wyciągnięcie ręki przez tą trzecią osobę, która nie jest która jest świadkiem, ale nie uczestniczy w tym hejcie, jest niezwykle ważne.
Mhm.
I to się może stać. I to się coraz częściej dzieje. Są teraz grupy na mediach społecznościowych, które udostępniają sobie jakiś materiał hejterski wewnątrz tej grupy, ale tylko i wyłącznie po to, żeby zacząć zgłaszać grupowo ten materiał hejterski, bo wtedy platforma usuwa szybciej. Tak więc są całe grupy i to bardzo często dzieciaków, które walczą z hejtem w internecie, świadomie zrzeszając się w takie grupy. I to jest fajne.
Czyli interesowanie się drugim człowiekiem Ale czy nas jeszcze na to dzisiaj stać, żeby zwrócić uwagę na to, że ktoś może gorzej się czuje, że może ktoś nie ma czegoś do jedzenia, że może stać nas jeszcze na taką wrażliwość?
Stać nas. Znaczy, jeśli chodzi o młodzież, młodzież stać. Młodzież właśnie to robi. Nasza generacja zatraciła się w pracy. Nasza generacja zatraciła się w swoich czterech ścianach, w samych sobie. No, młodsza generacja, czy nawet alfy, zetki, płatki śniegu, oni jak najbardziej patrzą na drugiego człowieka, na trzeciego, czwartego i tak dalej. Oni są tymi, którzy są w stanie dać coś od siebie.
A czy zdarzyło się tak, że ktoś, kto jest twoim naturalnym przeciwnikiem politycznym, czyli jest jakby z tej innej strony sceny politycznej, <clears throat> że zainteresował się tobą, pomógł, albo po prostu zapytał, ej, dajesz radę?
Czy wiesz co, ja akurat nie mam takich sytuacji, że ktoś musi do mnie podejść. Jeżeli ja potrzebuję pomocy, nauczyłem się prosić o pomoc, co też nie jest proste. I nie oczekuję, że ktoś do mnie podejdzie z prośbą o pomoc, bo wtedy, kiedy ja potrzebuję, to proszę. Ale większość osób wie to. Natomiast była sytuacja w drugą stronę, kiedy jeden z posłów potrzebował tej pomocy. Spokojnie poszedłem do klubu
Czy myślimy o tej samej sytuacji?
i do tej osoby. Nie wiem. I po prostu zaproponowałem merytoryczną pomoc, wsparcie. I w tym momencie, pomimo tego, że jesteśmy niekoniecznie po dwóch zupełnie różnych stronach, czasami zupełnie inaczej myślimy, ale mocno się szanujemy, wspieramy, łapę sobie zawsze podajemy, mówimy, co słychać, więc otwieramy się na zupełnie inne spojrzenia.
Mhm. No bo też w mediach społecznościowych pojawił się taki twój wpis, kiedy się okazało, że jeden z polityków przyszedł jakby mocno pijany do Sejmu i pojawił się taki twój wpis, pamiętam, że tu nie należy hejtować, tu należy pomóc.
I zawsze będę tak mówił. Zawsze będę tak mówił. Ryszard nie jest jedyną osobą, której starałem się pomóc i myślę, że pomogłem. Jesteśmy wszyscy ludźmi.
Dlaczego pomagasz?
Bo jestem egoistą, bo się czuję lepiej po prostu, bo tak zostałem nauczony, wychowany, bo to czuję, to mi w duszy gra. Dlaczego ty pomagasz? Chyba z tych samych powodów. Po prostu.
Ja nie wiem, czy z egoizmu. <laughs> Nie wiem, nie zastanawiałem się.
Ale nie czujesz się dobrze, jak komuś pomożesz? Jak jedziemy razem na Wielkanoc albo na Boże Narodzenie i przekazujemy te paczki żywnościowe, nie wracasz O wiele większy w środku.
Nie.
A ja tak. Ja tak.
Nie, po prostu ja podchodzę do tematu bardzo zadaniowo, że jest potrzeba. Właśnie ostatnio, wczoraj odezwała się do mnie <clears throat> ta nasza wielkanocna pani, tak poprosiła, żebym...
Okej. I świąteczna jeszcze. <laughs>
Tak, poprosiła, żebym zawiózł ją do kościoła, bo tam na mszę, bo ma rocznicę śmierci swojej córki.
Dobrze. Mhm.
<clears throat> Więc wysłała mi informację i po prostu ja podchodzę zadaniowo, wiesz, jest temat do zrobienia i poza tym, wiesz, u mnie też jakby o tyle jest to praktyczne, że skoro mówię, że jestem chrześcijaninem, no to jakby jestem jakby w konkrecie, nie?
Okej. Mhm.
I tam, gdzie mogę, to po prostu realizuję tą zasadę i tyle, ale żeby tam jakoś od razu rosnąć czy coś, to nie, to
No nie, są takie momenty, które naprawdę jak się człowiek przypomina sobie, to...
jest, wiesz co, z mojej strony chyba szybciej jest to satysfakcja, nie? Że jest to zrobione, że staram się obserwować rzeczywistość, czasami mniej lub bardziej trafnie ją ocenię.
Okej.
I jak po prostu trzeba pomóc, to też się nauczyłem jednej rzeczy, bo wiem, że nie każdy potrafi przyjmować na zasadzie ej, czy potrzebujesz? To znaczy ja domyślam się, że może być jakiś kłopot, no więc w zależności o jaką sytuację chodzi, no to pakuję torbę, no i idę i słuchaj, przypuszczam, że proszę bardzo i sobie idę. <laughs> Więc to jest tyle, a pewnie też dlatego, że no, jakby to miejsce do tego jest powołane. Ale ty pomagasz dzieciakom, pomagasz rodzicom, <clears throat> różnym grupom społecznym, organizując te warsztaty, o których powiedziałeś. Teraz powiedz mi, jak to wygląda tak w praktyce, tak? Załóżmy, że jesteśmy w szkole, właściwie jesteśmy, bo to jest budynek poszkolny i poprzedszkolny. Jesteśmy w szkole, to znaczy i chcemy zorganizować zajęcia, to po pierwsze, co robimy?
Znaczy, jeszcze wcześniej, najpierw musicie wiedzieć, <laughs> że takie coś organizuję. I czy często jest tak, że idę na galerię, jak widzę jakąś grupę, rozmawiam z dzieciakami, jeżeli to nie jest grupa jakiegoś posła, tylko sami przyjechali, bo nigdy nie wchodzę między zakąskę a herbatę.
Mhm. Mhm.
I im mówię po prostu, że takie warsztaty robię. Jeżeli chcą skorzystać, ok, w przyszłości. W tym momencie już to się rozchodzi, że tak powiem, z ust do ust. Szkoła do mnie dzwoni, ale nie tylko szkoła, czasami są to organy prowadzące. Niektórzy posłowie mnie proszą, żeby zorganizować taki cykl zajęć u nich w okręgu. Czasami Rada Rodziców do mnie zadzwoni, czasami samorząd uczniowski do mnie zadzwoni.
Okej.
I Znaczy ja mam...
Każdy może zadzwonić, krótko mówiąc.
Każdy może zadzwonić. Ostatecznie kończy się jednak na dyrektorze, bo to musi dyrektor zaakceptować danej placówki.
Mhm. Okej, bo bardziej mi chodzi, to już wiemy, tak, że...
I później znaczy dla mnie jest kilka rzeczy najważniejszych.
Mhm.
Po pierwsze, że nie będzie to polityczne, po drugie, że nie biorę za to kasy. W ramach obowiązków poselskich po prostu
A to opłaca się ciebie zatrudniać.
<laughs> w cudzysłowie zatrudniać. Znaczy przyjeżdżam, po to mam kilometrówki na biurze, żeby z nich skorzystać.
Mhm.
Przyjeżdżam, robię warsztaty i wyjeżdżam i to wszystko. Zero kasy ze strony placówki. Ja sobie to wszystko sam rozliczam. Po to jako posłowie też mamy pewien ryczałt, to znaczy pewien fundusz na hotele, z których zazwyczaj nie korzystam, żeby ewentualnie takie coś było.
Mhm.
A przyjeżdżam, robię takie warsztaty półtora godzinne, mocne. Mocne warsztaty, to nie jest taka pogadanka, tylko angażuję dzieciaki, angażuję rodziców. Zazwyczaj proszę później dyrektora, żeby pod koniec dnia, mogę spokojnie poczekać, żeby odbyło się spotkanie z rodzicami, żeby też powiedzieć rodzicom, co było na tych warsztatach. Często też na te warsztaty zapraszam, czy rodziców, czy społeczność lokalną. Były takie sytuacje, gdzie specjalnie zapraszałem księży, bo wiedziałem, że będzie manifestacja przeciwko tym zajęciom. Tak więc zapraszałem, żeby widzieli, co się dzieje.
Mhm.
Bo też zawsze o księżach mówię w trakcie tych warsztatów na temat hejtu. W końcu ksiądz czy osoba duchowna jest lekarzem duszy i jak najbardziej jest osobą, która też może wspomóc leczenie czy wychodzenie z hejtu.
Czy nawet jest sam niejednokrotnie też jest ofiarą hejtu.
Tak, dokładnie, dokładnie. I tak naprawdę później pod koniec zawsze dzieciaki czy ktokolwiek jest taka 10-minutowa sesja pytań, mogą zapytać się o wszystko. 100-procentowa szczerość. Jeżeli nie chcę odpowiedzieć na jakieś pytanie, to też mówię, że nie chcę. Jest jedyny temat tabu, polityka. Nie chcę rozmawiać o polityce w szkole. Resztę pytań i naprawdę niektórzy zadają tak dziwne pytania, że hej.
No i jakie? To najdziwniejsze pytanie, które ci się teraz przypomina? Albo może najbardziej zabawne?
Gdzie bym nigdy nie zrobił sobie tatuażu?
Przepraszam.
Bo często o to się dzieciaki pytają. Oczywiście trójpodział władzy, oczywiście flaga Finlandii. Czasami są bardzo, bardzo mądre pytania, jak się czułem właśnie przy owijaniu w choinkę, bo to bardzo mocno wiralowo poszło, więc dzieciaki się o to pytają. Czasami o takie bardzo przyziemne rzeczy. Czasami po prostu zwykła prośba o radę. I później przekazuję materiały dodatkowe nauczycielom. Zawsze mówię, żeby kontynuowali, jeżeli potrzebują, to właśnie przekazuję dodatkowe materiały. I staram się później utrzymywać kontakt. Jeżeli potrzebują te szkoły, utrzymuję kontakt z tymi szkołami i sobie wyjeżdżam.
Mhm.
Co pewien czas do nich dzwonię, pytam się jak tam, czy potrzebują jakiejś pomocy, czy jeszcze czegoś, czy jak sobie radzą. Mam taką informację zwrotną, nie? Tak więc już czekają na jakieś kolejne warsztaty. Myślę o warsztatach z dezinformacji i z manipulacji medialnej, co jest zupełnie inną sprawą, ale sprawdzam, na ile te warsztaty odniosły jakiś sens czy sukces.
Mhm.
I zazwyczaj słyszę, że warsztaty super, fajne, tylko że trochę za krótkie. Mówię, po to wy jesteście, nie? Żeby dalej to zrobić. Natomiast mówią, że w końcu ktoś powiedział dzieciakom coś, jakaś trzecia osoba. Oni to ciągle mówią przez tyle lat, ale trzecia osoba przyszła i...
Tak.
Bo czasami o to chodzi.
Na Instagramie, na Facebooku możecie znaleźć Marcina Józefaciuka. Tam też znajdziecie do niego numer telefonu. I można zadzwonić, można napisać i na takie warsztaty zwyczajnie się umówić. To, co bym może sugerował troszeczkę i podpowiadał, to od razu mówcie, że chcecie nie półtorej godziny, a 3 godziny, to Marcin sobie czas pewnie wygospodaruje. Hejt. Hejt jest czymś, na co nie powinno być społecznej zgody. Hejt jest czymś, co bardzo często zabija. Starajmy się siebie słuchać, oglądać się na siebie nawzajem i po prostu najzwyczajniej w świecie obserwować rzeczywistość, ale czasem między wierszami, bo to, co widzimy na pierwszym planie, to nie zawsze jest rzeczywistość. Bo tak jak powiedział Marcin w poprzednim odcinku, depresja czasem ma uśmiechniętą twarz. Do zobaczenia w najbliższą środę o 18:00 w Tęczowych Newsach z Łodzi.